Na kanale Ani pojawił się nowy film i chyba wszyscy możemy śmiało uznać, że był to najlepszy odcinek do tej pory. No ale przejdźmy do zagadek. W trzeciej minucie i dwadzieścia dziewięć sekund mamy kod Morsa, który mówi po prostu Tumblr. Oprócz tego w kilku momentach pojawiają się ciągi cyfr. Jeden w czwartej minucie, drugi w siódmej minucie i dwie sekundy i trzeci w minucie ósmej i dwadzieścia cztery sekundy. Każdy z ciągów jest poprzedzony cyfrą rzymską. No dobrze, ale co z tym zrobić? Podpowiedź jest w opisie odcinka, gdzie mamy link do poprzedniego filmu. Ale to nie odcinek jedenasty nas interesuje, tylko Tumblr, który w tamtym odcinku się odkrywało. Nawiasem mówiąc, zaszła tutaj mała zmiana. Ostatnim razem, co zresztą można zobaczyć w moim poprzednim filmie o Ani, pierwszym słowem było niezrozumienie. Teraz jest to nieporozumienie. Najprawdopodobniej była to wpadka ze strony twórców Ani. Dlaczego robi to tak ogromną różnicę? Już tłumaczę. Do każdego słowa jest przypisany jeden z wcześniej wspomnianych ciągów cyfr. Cyfry rzymskie po prostu symbolizują, do którego słowa odnosi się dany ciąg. Tak więc ten z cyfrą jeden odnosi się do słowa nieporozumienie, z cyfrą dwa do słowa nuda i z cyfrą trzy do słowa nicość. Następnie należy wziąć litery z tych słów adekwatnie do cyfr. W ten sposób otrzymamy trzy ciągi liter, które tak naprawdę są adresami trzech różnych tumblerów. Teraz wiecie, dlaczego podłożenie cyfr do słowa niezrozumienie nie miałoby sensu. W każdym razie do każdego tumblera potrzebne jest hasło. Tutaj sprawa jest bardzo prosta. Do pierwszego tumblera mamy hasło nieporozumienie, do drugiego nuda, a do trzeciego nicość, bez polskich znaków. Na pierwszych dwóch tumblerach mamy notatki. W pierwszej czytamy. Dlatego zachodzi przypuszczenie, iż podejrzany Piotr Szych wszedł w posiadanie klucza do zamka drzwi wejściowych mieszkania Anny Słowińskiej wskutek kradzieży, której dopuścił się z pomocą swojej znajomej Małgorzaty Ekiert, która to nie przyznaje się do tego czynu. Ustaliłam, iż jedno z okien w mieszkaniu podejrzanego Piotra Szycha znajduje się bezpośrednio naprzeciw okien mieszkania zaginionej Anny Słowińskiej. Odległość między budynkami, gdzie znajdują się mieszkania, jest mniejsza niż jeden kilometr. Możliwa jest więc obserwacja wnętrza mieszkania zaginionej z mieszkania podejrzanego przy pomocy wyżej wspomnianych przyrządów optycznych. Z treści pamiętnika zaginionej Anny Słowińskiej, znalezionego czwartego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego, wynika, że od grudnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego zaginiona była obiektem uporczywego prześladowania, to jest z jej mieszkania ginęły drobne przedmioty bądź zmieniano ich ułożenie oraz odbierała głuche telefony. Na przedmiotach należących do zaginionej, a które zostały odnalezione wraz z pamiętnikiem, znajdowały się odciski palców Piotra Szycha. Zachodzi więc przypuszczenie, iż to on był sprawcą uporczywego prześladowania. W posiadanie przedmiotów osobistych zaginionej podejrzany wszedł najprawdopodobniej na skutek wtargnięcia do jej mieszkania pod jej nieobecność. No i druga notatka. W dniu dzisiejszym w toku wykonywania obowiązków służbowych potwierdziłam, iż Antoni Dzięgielewski, urodzony dwudziestego pierwszego grudnia tysiąc dziewięćset trzydziestego pierwszego roku, zamieszkały ulica Leśna jeden, w dniach dwudziestego drugiego do trzydziestego maja bieżącego roku przebywał u członka rodziny zamieszkującego w okolicach Białegostoku. Nie może być więc on bezpośrednio zaangażowany w zniknięcie Anny Słowińskiej. Ze względu na powyższe ustalenia wszelkie czynności wyjaśniające związane z osobą Antoniego Dzięgielewskiego zostają tymczasowo zawieszone. Notatkę sporządzono celem dołączenia do akt postępowania.
Na trzecim Tumblrze natomiast mamy link do ukrytego filmu. Jest tam przedstawiona droga do kupki kamieni, pod którymi najwyraźniej jest coś ukryte. Oprócz tego w opisie filmu mamy dokładne współrzędne, gdzie to miejsce się znajduje. Tutaj należą się podziękowania dla mojego znajomego Daniela, który na moje życzenie wybrał się w tamto miejsce. Niestety, kiedy Daniel już tam dotarł, okazało się, że ktoś tam wcześniej był i zniszczył ukryte pudełko wraz z zawartością. Nie wiem, czy była to przypadkowa osoba, która nie zna magicznego świata Ani, czy może ktoś specjalnie tam poszedł tylko po to, by to zniszczyć. W każdym razie Daniel wysłał mi ukrytą zgubę w takim stanie, w jakim ją znalazł. A co jest tą zgubą? Otóż jest to maska, którą można było zobaczyć pod koniec dwunastego odcinka. A w zasadzie była, bo jak widzicie została znaleziona w dwóch częściach i na dodatek nie ma nosa. W środku nic więcej nie było. To tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Do zobaczenia następnym razem. Na razie.